Cześć! Dzisiaj chciałabym powiedzieć Wam o seriach, które planuję zacząć. Oczywiście, gdybym chciała powiedzieć o wszystkich seriach, które mam gdzieś tam wypisane, to film trwałby mniej więcej dwie godziny. Nie pytajcie nawet, ile tam jest tych serii, jest ich strasznie potwornie dużo, więc musiałam dokonać jakiegoś wyboru. I udało mi się zawęzić tę grupę do chyba ilu? szesnastu serii. Myślę, że to i tak jest bardzo dużo, więc zaczynajmy. Pierwsza seria to jest coś, czego nie muszę nikomu przedstawiać i jest to Władca Pierścieni. Jak wiecie, niedawno miałam okazję przeczytać Silmarillion, na pewno kiedyś tam też wrócę do Hobbita, no ale Władca Pierścieni to jest coś, co chciałabym przeczytać od bardzo dawna. Jest to seria kultowa, wręcz klasyk. Myślę, że każdy zna, jeśli nie książki, to filmy. No a podejrzewam, że książki będą jeszcze lepsze, dlatego chciałabym przeczytać. Druga seria to Dotyk Julii. Ja nie za, nie za wiele wiem w sumie o tej serii. Mam tylko pierwszy tom. Wiem, że nasza bohaterka Julia y, posiada pewną zdolność, y, jeśli mogę tak y, o tej, y, o tym powiedzieć. Mianowicie jej dotyk jest zabójczy. Nikt nie wie dlaczego. Oczywiście jacyś źli ludzie chcą jej dotyk wykorzystać do tego, aby przejąć kontrolę nad światem, a Julia postanawia się w końcu zbuntować i przeciwstawić się temu. Tyle wiem. Jest to książka, którą podobno wszyscy czytali gdzieś tam w gimnazjum i liceum. Mnie to zupełnie ominęło, więc będę nadrabiać. Kolejna seria to jest Nibynoc. Nibynoc jest też na mojej liście dwudziestu jeden książek na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Jakoś nie mogę się do niej, szczerze mówiąc, zebrać. Wiem o niej tyle, że jest to oczywiście seria fantastyczna. Ma ona trochę nawiązywać do starożytnego Rzymu. Opowiada o młodej dziewczynie, która jest zabójczynią. Ona chyba wstępuje też do jakiejś takiej szkoły dla zabójców, aby zemścić się na ludziach, którzy no, zniszczyli jej życie, zabili jej rodzinę i tak dalej. Kolejna seria to Zaginione miasta. Słyszałam, że to jest raczej seria dla młodszego czytelnika, ale mimo tego dorośli też się nią zachwycają. Nie wiem o niej kompletnie nic, poza tym, że ma ona w sumie bardzo przypominać Harry'ego Pottera pod różnymi względami. Także dla fanów Harry'ego Pottera to podobno jest bardzo fajna propozycja. Mam nadzieję, że będzie fajna i spodoba mi się pomimo tego, że jest skierowana do młodszego czytelnika. A jeśli już o tym mówimy, to kolejną serią jest bardzo ostatnio głośna seria Nevermoor, która, którą też właściwie dużo ludzi porównuje do Harry'ego Pottera i naprawdę przysięgam, wszyscy się nią absolutnie w tym momencie zachwycają na social mediach, więc naprawdę moja ciekawość wzrasta i myślę, że w momencie, kiedy będę <laughs> chciała przeczytać coś lekkiego i fantastycznego, no to to będzie Nevermoor. Dalej mamy Dark Elements od Jennifer Armentrout, chyba tak to się czyta, czyli pisarka, która, którą odkryłam całkiem niedawno i jeżeli wszystkie jej książki są takie jak ta, którą przeczytałam ostatnio, to będzie to moja nowa miłość, bez w ogóle dwóch zdań. Ostatnio przeczytałam From Blood and Ash i absolutnie przepadłam. Zakochałam się bez pamięci. Podobno pozostałe tomy są jeszcze lepsze, a mają zostać napisane jeszcze trzy bodajże, więc w ogóle będzie to coś wspaniałego. One są jeszcze nie wydane w Polsce, więc, no więc muszę czytać po angielsku, ale naprawdę to jest coś, co ja absolutnie kocham. Jest podobne do Dworów i na skrzydłach tej miłości już wiem, że będę chciała się zapoznać z kolejną serią tej autorki. Kolejna seria to Ember in the Ashes, przynajmniej tak się nazywa pierwszy tom, czyli seria kolejna fantastyczna, która, o której nadal nic nie wiem, ale wszyscy wychwalają ją pod niebiosa i mówią to naprawdę osoby, na których opiniach chyba jeszcze się nie przejechałam, więc jestem szalenie ciekawa, ale ta książka czeka na jakiś swój moment, bo, bo na razie czeka u mnie na półce dosyć w sumie już długo, ale ochota mi na nią trochę przeszła. Um, tu jest napisane, że jest to zapierająca dech w piersi historia o honorze, miłości, poświęceniu i walce o wolność, która podbiła serca młodych czytelników już w niemal czterdziestu krajach na całym świecie. Więc podejrzewam, że będzie to seria raczej kierowana do młodzieży, ale podobno jest super i mam nadzieję, że się nie zawiodę. Kolejna seria to Mroczniejszy odcień magii, o którym też już słyszę i słyszę i słyszę i na nowo za, cały czas ktoś podejmuje się czytania tej serii i bardzo jakoś tak pozytywnie się o niej wypowiada. Mroczniejszy odcień magii od V. Schwab. Jest to historia mm, też raczej taka z pogranicza fantastyki, może trochę urban fantasy. W tej historii mamy cztery równoległe światy, akurat w tej serii jest to Londyn. Mamy od Londyn szary, czyli taki mniej więcej, który znamy właśnie z naszego realnego świata. Mamy Londyn czerwony, mamy Londyn chyba biały i jakiś czarny, który jest już chyba zapomniany i o nim się prawie nie mówi. W każdym razie oczywiście oprócz szarego Londynu, no to w tych pozostałych panują zupełnie inne prawa, jest tam magia i tak dalej. No i są ludzie, którzy potrafią się między tymi Londynami przemieszczać. Brzmi to bardzo ciekawie. Ja nie przepadam za urban fantasy, a mimo wszystko wydaje mi się, że mroczniejszy odcień magii pokocham. Tym bardziej, że z piórem pani V. Schwab ja się naprawdę lubię i wręcz, nie, Vicious, przepraszam, Vicious mi się bardzo podobało, pomimo tego, że on zbiera różne opinie, także yy, myślę, że to będzie coś bardzo, bardzo ciekawego i coś dla mnie.
Dalej bardzo króciutko o serii, której jestem po prostu ciekawa, jak zostanie ugryziona i jak zostanie zbudowany klimat. Mam tutaj na myśli Dzieci krwi i kości, które generalnie zbierają opinie mieszane, ale takie z przewagą tych negatywnych, przynajmniej ja to tak y, widzę. Natomiast ten świat nawiązuje do afrykańskich wierzeń i do afrykańskiej kultury, więc ym, czegoś takiego jeszcze nie czytałam i jestem ciekawa bardzo, jak to będzie wyglądało. Kolejną serią, do której się bardzo długo zbieram, jest Z mgły zrodzony Brian, Brandona Sandersona. Ja mam jego um, książkę Rytmarysta. Jeszcze się do niej nie zabrałam, jak widać. Chociaż nie, w sumie nie widać, bo nie wiadomo, czy jest przeczytana, czy nie. W każdym razie Z mgły zrodzony to jest podobno must read dla kogoś, kto lubi fantastykę, a ja ją bardzo lubię. Jest to podobno super wykreowany świat, lekkie pióro, dobrze też skrojeni bohaterowie i jest to coś, co masa ludzi zna i kocha, więc chciałabym zobaczyć, o co tyle szumu i mam nadzieję, że, że też znajdę się w gronie tych ludzi, którzy kochają Brandona Sandersona. Seria Czas żniw od Samanthy Shannon jest dla mnie trochę tajemnicą, którą trochę boję się zgłębić, ale do rzeczy. Słyszałam o niej od wielu osób, że jest wspaniała i nawet od ludzi, którzy nie przepadają za fantastyką, a mimo to Czas żniw im się podobał. Natomiast Samantha Shannon pisze dosyć wolno i seria Czas żniw ma mieć tomów chyba sześć czy osiem, czy mniej więcej coś, coś w ten, w ten deseń. Na razie są wydane e, trzy plus nowelka, albo cztery, trudno mi powiedzieć, jak to się liczy, ale no, ze względu na to, jak bardzo jest rozciągnięty proces pisania Samanthy Shannon, to chciałabym jednak poczekać, aż będzie tych tomów trochę więcej, żeby uniknąć sytuacji, kiedy będę musiała na kolejny czekać na przykład dwa lata albo trzy, bo, bo to chyba o takich mniej więcej odstępach czasu mówimy. Ale wszyscy oni się wypowiadają bardzo, bardzo dobrze. Ja czytałam od Samanthy Shannon Zakon Drzewa Pomarańczy, gdzieś tu jest, i był bardzo interesujący i naprawdę bardzo go doceniam. No i zobaczymy, jak tam dalej z tym Czasem żniw. Koło czasu to jest seria, która mnie niesamowicie ciekawi, ale mnie strasznie przeraża swoją objętością, bo te tomy, jest ich chyba, nie wiem, czternaście czy coś takiego i wszystkie są po prostu takie grube. Natomiast świat jest podobno wykreowany fantastycznie. Wiem tylko tyle, że to jest świat, świat, w którym magią posługują się wyłącznie kobiety, ponieważ jest to dar przeznaczony tylko dla tej płci, płci, ponieważ kiedy mężczyzna by takiego daru gdzieś tam dostąpił, no to by zwariował, po prostu postradałby zmysły. Także dosyć ciekawe ujęcie, no i nie wiem, może kiedyś przyjdzie czas I, i się zabiorę za tę serię, ale no nie powiem, jestem trochę onieśmielona. Teraz bardzo króciutko o serii, która się zaczyna tomem Cień utraconego świata Arlingtona, czyli niedawno właściwie premiera, o której naprawdę wszyscy mówią i wszyscy się nią zachwycają. To jest kolejna taka chyba epic fantasy, no naprawdę bardzo, bardzo obszerna, podobno świetnie wykreowana, nowy, ciekawy, oryginalny świat. No czego chcieć więcej, nic, tylko czasu po prostu. Musiałabym sobie rozciągnąć czas i wtedy może miałabym szansę to wszystko poznać. Później coś takiego lżejszego, czyli A Curse So Dark and Lonely. To jest chyba trylogia, a na pewno już dwa tomy są wydane. To jest retelling Pięknej i Bestii w chyba mroczniejszym nieco wydaniu, więc jak widać nie wiem za dużo. Spodziewam się fantastyki, ale też dużej dozy romansu. Następnie mamy Akta Dresdena. To jest seria, która łączy elementy fantastyki i kryminału. Ja jestem osobą, która nie przepada za kryminałami i dlatego mam nadzieję, że w momencie, kiedy ten kryminał połączy się z fantastyką, no to ja będę w stanie to przełknąć, a nawet mam nadzieję, że mi się ta seria spodoba. No i ostatnia już pozycja na mojej liście to jest Ekspansja. Ja mam tylko pierwszy tom, ym, czyli Przebudzenie Lewiatana. To jest podobno najsłabszy tom z całej serii. Jak można się zorientować nieco po okładce, to jest seria science fiction. Pisana w ogóle przez małżeństwo, co się ostatnio dowiedziałam. Mam nadzieję, że teraz nic nie mylę. Ja generalnie science fiction takiego mm, mocnego i mięsistego nie lubię. Nie lubię też za bardzo filmów science fiction, natomiast Zuza z kanału Zaksiążkowane się tą serią bardzo, bardzo fascynuje. Zresztą nie tylko Zuza, bo też poznałam wiele osób na Instagramie, która mówi, że to jest w ogóle seria ich życia. Więc jestem bardzo, bardzo ciekawa i w końcu wiedziona tą ciekawością kupiłam pierwszy tom. Szkoda, że jest podobno najsłabszy, no ale zobaczymy. Może wsiąknę w to i będę chciała przeczytać wszystkie pozostałe. I kto wie, może to będzie też jedna z serii mojego życia. Zobaczymy. Dobrze, to by było na tyle. Zamykamy już tę listę. Jestem bardzo ciekawa, bo zamierzam sobie pod koniec roku albo może na początku przyszłego zrobić takie zestawienie i obejrzeć jeszcze raz o tych, film o tych seriach, które chciałam dokończyć i zobaczymy, czy cokolwiek w ogóle mi się z tego udało. Ale jak to zwykle bywa, tych książek, które chcemy przeczytać, jest coraz więcej zamiast coraz mniej, co w sumie jest pozytywne. No ale nieważne, także już kończę. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Wiem, że ten film był nieco chaotyczny, ale słuchajcie, pogoda jest tak piękna, że ja cały czas widzę, co się dzieje za oknem i już jestem jedną nogą trochę na dworze. Yy, więc mam nadzieję, że też spędzacie miło czas. Korzystajmy z tej pięknej pogody i widzimy się już niedługo w następnym filmie. Cześć!